Powiem ci, Marcin,
Czy mnie oczy mylą, czy specjalista idzie z własnym stolikiem?
Z własnym...
No, oglądaliśmy wczoraj, na trybunie nie ma takich, więc sobie wziął swój, no. I
No to, to zapraszam.
To jest lider Ekstraligi, podkreślam, więc to jest wszystko profi.
Proszę mnie tu nasztalować Rzeszów.
A tu nie ma, trzeba się CarPlayem połączyć, a nie będę baterii tracił.
Nasz kierowca bardziej preferuje Toyotę niż helikopter.
Dzisiaj wyjątkowo.
Panie Marcinie, proszę nam powiedzieć, gdzie jesteśmy, co robimy?
Jesteśmy w Rzeszowie. Za godzinkę z hakiem gramy tutaj mecz drugi wiosenny Ekstraligi Kobiet. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani. Zmierzamy już na boisko.
Dzień dobry. Siema. Witam wszystkich.
Siemanko.
Wirtualny żółwiczek, mam ręce zajęte. Więcej uśmiechu, więcej życia.
Jesteśmy skupione. To, że w środku jesteśmy radosni, naprawdę.
No, okej.
Karolina Bednarz. Te, okej.
Tak, Tak. Przed meczem wręczymy jej kwiaty.
Okej.
Prezes nasz.
Słyszysz?
Tam gdzieś.
Nie no nie rób mi zdjęć, ja nie robię cieszynek. Się nie cieszę. Się nigdy nie cieszę.
Jak to nie? Jak ja
No, a no tak.
Myślałem, że się cieszycie, jak przyjeżdża ekipa medialna.
No to...
Ale to...
No chyba o takich rzeczach nie trzeba mówić.
Sytuacja jest dynamiczna.
Dzień dobry.
Siema.
Pogoda widzę, dopisuję.
Pogoda dopisuje. Warunki prawie też.
Jej, ale wiesz, na co mam główny widok? Chodź tutaj z tą kamerą.
Ej, dawaj, bądźmy dla siebie przewidywalne i mocno razem! Kto wygramy? Dawaj, dawaj!
Piłkarsko kilka dni temu Karolina obchodziła dwudzieste czwarte urodziny, więc przygotowaliśmy dla niej i całej ekipy G K S-u słodką niespodziankę. Przechodzimy do składów. G K S pięć, Gabriela Resovia z numerem jeden w bramce Alicja Barsz, dziewięć Aleksandra.
Karolina, jesteśmy po drugim meczu rundy wiosennej, wygrywamy w Rzeszowie. Jak skomentujesz dzisiejsze spotkanie?
Myślę, że wygrany mecz, więc to na pewno cieszy. Było trochę więcej sytuacji, myślę, że powinnyśmy strzelić zdecydowanie więcej bramek, bo, bo naprawdę tworzyłyśmy bardzo dużo tych sytuacji. No ale co, liczą się trzy punkty. Będziemy dalej pracować nad tym, żeby na pewno jeszcze właśnie teraz poprawić skuteczność i już myślimy o kolejnym meczu, który przed nami, bo też chcemy go wygrać i zdobyć kolejne trzy punkty.
Dla ciebie był to wyjątkowy mecz. Przed rozpoczęciem spotkania ceremonia. Ty grałaś tutaj przez wiele lat. Co czułaś wchodząc dzisiaj na boisko?
Czułam na pewno takie zawzięcie, ale też chciałam pokazać i udowodnić, że jednak cieszę się, że mogę grać w wicemistrzu Polski, w zdobywcy pucharu, także to jest dla mnie ważne. Wiadomo, że Resovia tutaj się wychowałam i to był taki szczególny moment dla mnie, ale na pewno skupiłam się na tym, żeby zagrać jak najlepsze spotkanie i żeby pomóc drużynie w zdobyciu trzech punktów.
Miałaś nawet swoją szansę na bramkę, tam piłka troszeczkę nad poprzeczką poleciała. Powiedz, jak ta sytuacja wyglądała z twojej strony i powiedz, czy gdybyś strzeliła gola dzisiaj, to czy byś celebrowała tą bramkę?
Tak, troszkę za bardzo się odchyliłam i ta piłka mi podskoczyła i niestety poleciała nad poprzeczką. Wiadomo, że chciałabym zdobyć tą bramkę, ale na pewno bym nie celebrowała, bo jednak chyba nie miałabym serca tego zrobić.
To, co warte uwagi, to to, że starałyście się zdobyć dzisiaj jak największą liczbę bramek. Natomiast trzeba przyznać, że Resovia potrafiła też łapać na spalone.
Tak, nie wiem, czy wszystkie akurat były, ale no dużo było tych spalonych. No ale tak jak mówię, liczą się te kreowane sytuacje, musimy tylko to jeszcze bardziej zamieniać na bramki, żeby powiększać ten swój dorobek i, i wygrywać mecz za meczem.
Trzymamy kciuki, dzięki.
Gratulation.
Dzięki, dzięki.
Okazały się dziś lepsze od Resovii.
Tak się bawi i wygrywa G K S! Hej! Tak się bawi i wygrywa G K S! Tak się bawi i wygrywa G K S! Brawo! Brawo! Do wygramy! GieKSa! Do GieKSa! Do GieKSa!